Siema, ja jestem Frezi, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecrafta, natomiast nie będzie to zwykły odcinek, na którym będę grał po prostu survival albo jakieś Bedwarsy. Dzisiaj zagramy sobie na specjalnie przygotowanej mapie, którą jest oneblock. Będzie oczywiście chodziło o to, jak już sama nazwa wam mówi, że znajdujemy się na jednym bloku, no i w sumie na tym polega cały dzisiejszy odcinek. A jak to konkretnie będzie wyglądało, przekonać się w dalszej części filmu. Ja bym was tylko chciał zachęcić do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji, gdyż naprawdę niedużo już brakuje do pięciu tysięcy. A więc ja już nie będę przedłużał, no i przejdźmy sobie do odcinka. Jak możecie zauważyć, mam tutaj jakieś napisy, ja sobie je za chwilę przeczytam i po prostu wam pokrótce wszystko na, wytłumaczę, czego się dowiedziałem. Jak mam być z wami szczery, to po prostu większość tych napisów sobie przeskipowałem, bo nie chciało mi się ich czytać, e, ale dowiedziałem się, że na mapie znajdują się jakieś ery i od dziesiątej ery można pokonać smoka, a przy mniejszych tam pojawiają się jakieś zwierzęta, jakieś eventy są, można spotkać skrzynki, a tego dowiemy się w sumie podczas grania, a więc przejdźmy sobie, mamy tutaj zacznij grę, a więc wchodzimy sobie i uwaga, wybierz ustawienia gry. Jako że ja jestem dosyć słabym graczem, to myślę, że pójdziemy sobie w poziom trudności łatwy. Przy śmierci nie tracimy ekwipunku, poziom gry jest na łatwy, potwory nie mogą niszczyć świata, okej, no dobra, czyli ogólnie wygląda to mega łatwo. Myślę, że to będzie idealny poziom trudności dla mnie. Wybierz drużynę, żółty, zielony, niebieski, czerwony. A weźmy sobie czerwony. Pierwszy poziom, kruchy start, okej, a więc mamy tutaj sobie jeden bloczek, myślę, że możemy sobie go wykopać. Okej, tu jest barrier block, okej, czyli widzę, że bezpiecznie, nie spadnę poza mapę, jak będę kucał. Okej, mamy glinę, wykopujemy sobie tej glinę. Potworna impreza, o kurde, o kurde, o kurde. Tego to ja się nie spodziewałem. No dobra, dobra. Ale że takie rzeczy na samym początku, nie, no nieźle. Okej, zbieramy sobie drewno, to będzie nasz podstawowy surowiec, więc to raczej by się przydało zebrać. Ja bym sobie tu już trochę to powiększył. Dobra, mamy dwa drewna, myślę, że sobie je przekraftujemy na jakieś deski, zrobimy z tego crafting table. Obstawiam, że zaraz się nam zacznie pojawiać jakiś stone, więc ja bym sobie zrobił... O, mamy skrzynkę, dobra. Jakieś tam podstawowe rzeczy. Myślę, że na razie będę wszystko zbierał, nie wiem, co mi się przyda, co nie. I zrobiłbym sobie w tym momencie jakiś kill-off, gdyż zaraz może nam się tutaj pojawić jakiś cobblestone. Mamy podstawowy kill-off zrobiony. Czy ja mam jakieś bloki? Mam tutaj dirta, dobra, powiększę sobie o kolejny blok. Glinę w sumie też można sobie przekraftować na bloki, więc kolejne powiększenie terenu tutaj będzie. Proszę bardzo, teren powiększony. Nie no, znowu potwory mi tu się pojawiają. No to nieźle. Nie no, świetnie. Nie no, gorzej być nie mogło, no na samym początku same potwory. Ja obstałem, że ja mam po prostu jakiegoś pecha. Nie no, jeszcze na kurczakach małe zombie. Nie no, naprawdę pecha totalnego jakiegoś mam chyba na tej mapie. Mamy już dosyć sporo drewna, no może jakaś to wielka ilość nie jest, ale pięć sztuk, no to już można sobie jakieś rzeczy skraftować. Przekraftujmy sobie to na jakieś deski. No i teraz tak, ja bym zrobił, chociaż nie, miecza na razie nie będę robił, ale siekierę można zrobić. Okej, mamy kurczaka, mamy kurczaka. Z tego co wyczytałem, moby się później zaczynają coraz rzadziej respić, dlatego też wolałbym ich na razie nie atakować. Po prostu tutaj możemy je zachować, później zrobić jakąś farmę i tak dalej. Nie no, znowu potwory, znowu potwory. Tym razem, a nie, tym razem ich nie pokonam. No i kolejna śmierć zaliczona. Nie no, no i dostałem, no nie no. Wiecie co, jakbym ubił tego kurczaka, to ja mógłbym jakieś jedzenie mieć, więc może ja się postaram.
Tutaj, o, o, dobra, dobra, świetnie. Nie no, serio, musiał się teraz ciemno zrobić. Nie mam za bardzo czym tutaj rozświetlić. Mógłbym przepalić teoretycznie drewno na węgiel drzewny, ale właśnie nie mam cobblestone'a na to. Wow, skrzynka. Mamy tutaj bone meale, jakieś jajka. O, możemy, będziemy mogli kurczaki sobie ten rozmnażać. Ja bym zrobił w takim razie jakiś płotek. Płotki się robiło w ten sposób, dokładnie. Zróbmy sobie z takich kilka może. Powiększmy sobie teren z tej strony. No, przydałoby się trochę więcej tej miejsca zrobić. Mogę zrobić sandstone. No i możemy parę desek w sumie wykorzystać. Sześć płotków to chyba raczej nie starczy, niestety. W takim razie zróbmy sobie jeszcze jedna. Dobra, trzy sztuki. Tu, tu, tu. To bym przestawił te miejsce, ok. I teraz czas na furtkę. Chociaż furtkę wykorzystałbym te drewno. Dobra. I teraz tak, chodź tu kurczaku, będziesz tam potrzebny. Chodź, dobra, no dawaj, dawaj. Nie masz zamiaru tu wchodzić, rozumiem. Chyba będę musiał cię wepchnąć. Dobra, pięknie, mam nadzieję, że nie wyjdziesz. Kolejny grass block, dobra, gravel. Na razie nie wygląda za ciekawie, ja muszę tutaj trochę kobla pokopać. Deszcz przedmiotów, wow. Będą jakieś itemy mi spadać? Trzy grass bloki. Wow, sadzonki, ale fajne. Wow, zdobyłem osiągnięcie, Burger King, upiecz wieprzowinę. Czy ja wieprzowinę dostałem? Tak, dobra, nieźle. W ogóle tutaj parę różnych achievementów zrobiłem. Zabicie kury, mięsożerca dwa, no to nieźle. Nie no, fajne achievementy na tej mapie są, szczerze. Czy można je sobie sprawdzić? Można normalnie achievementy sprawdzać, wow, ale fajne. Za czas grania także dostaje się achievementy, spoko. Też mi się to podoba. Okej, kolejna skrzynka, mamy trochę chleb. Mamy pochodnie, dobra, mamy pochodnie. Wreszcie będzie można tutaj trochę rozjaśnić. No i pięknie, od razu się tutaj jaśniej zrobiło. Nasza wyspa się już powoli rozbudowywuje. Widzę, że bardzo dużo drewna póki co dropi. Czy grass bloki będą nam potrzebne? W sumie to chyba tak, żeby rozrosnąć sobie trawę. Więc na razie ja bym ich nie, nie wykorzystywał, ale dirta sobie możemy postawić. Zróbmy sobie, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Zamieńmy sobie to wszystko na dirta. Jak już coś robię, to niech to ładnie wygląda. Tam mam jeszcze deski, ale to się później zamieni. I wiecie co? Postawiłbym tego jednego grass blocka, powiedzmy w tym miejscu, żeby to się już powoli rozrastało. Nie mogę się, kurde, doczekać już cobblestone'a, bo fajnie by było zrobić jakieś lepsze narzędzia, a kopanie drewna się nudne robi. Chociaż, wiecie co? Jakbym sobie łopatę zrobił, mógłbym szybciej tego dirta kopać. Piasek też bym sobie zachowywał, mógłbym tego sandstone'u nie craftować, bo możemy sobie później z tego w sumie szyby zrobić. Jakbyśmy chcieli jakiś domek ogarnąć. Wiecie co, widzowie, mi się mega ta mapka spodobała. Jeżeli ta mapka wam się też podoba, o, trochę jedzenia. I kolejne pochodnie, dobra, dobra. No i nieźle, to mi się podoba. Jeżeli wam się też mapka spodobała, to oczywiście macie ją w opisie do pobrania. Fajnie jakbyście wbili, zostawili diamenta na stronie autorowi mapki. Myślę, że on też by się z tego powodu cieszył. No i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, bo do tych pięciu tysięcy brakuje, nie wiem, może z dwudziestu subów aktualnie. Wow! O nie, no nie, nie, no nie, no i kurczaka zabiłem. Chciałem uderzyć tego zombiaka, żeby kurczaka mieć kolejnego. A nie udało się. Mi się już psuje powoli siekierka, a ja dalej nie mam cobblestone'a.
Bedrock? O, a dobra, dobra, <laughs> już się przestraszyłem. Mamy już bardziej cave'owe itemki. Co to jest za blok? O, zwykły kurczak, dobra. Honeycomb. Czy to jest jakiś miód, czy coś? Chyba coś takiego. Dobra, kurczaku, idziesz tutaj do mnie. Zapraszam. Chodź, chodź tutaj. Ja muszę cię wepchnąć. Chodzisz tu. Dobra, pięknie. I teraz będziemy mieć więcej kurczaków. Dobra, no i nieźle. No i o to chodziło. Jakieś nowe rodzaje drewna w ogóle, wow. Ale kobla dalej nie ma. Mamy węgiel. Na cholerę mi kot! Nie no, ale ja już mam zawalony cały ekwipunek. Ja bym postawił skrzynkę, ale na to też miejsca nie ma, więc trzeba sobie nasze terytorium powiększyć. W tym miejscu skrzynka by fajnie pasowała. O, pięknie. No i wrzućmy tu nasze wszystkie itemy. Aktualnie tego nie będę potrzebował. Można sobie jedynie wziąć dirta, żeby sobie jeszcze trochę teren tutaj powiększyć. Zamieniłbym też te deski. Nie, no i siekiera mi się zepsuła akurat w tym momencie, kiedy tu jedna deska mi została. Jeszcze to sobie zniszczmy. Dobra, w tym momencie nie mam dalej cobblestone'a na zrobienie lepszych narzędzi. Wow, co tu robi osioł? A to znaczy, że w takim razie trzeba sobie skraftować coś drewnianego. Na razie nie jesteś mi potrzebny. Chociaż, wiecie co, jakbym go ubił, to miałbym skórę. A ze skóry też bym mógł sobie zrobić jakiegoś seta, powiedzmy. Zróbmy sobie sikierkę. Dobra, fajnie. No i teraz będzie git. Jest sikierka. Tutaj pochodnie sobie damy jeszcze, bo tutaj bardziej trzeba było ten teren rozświetlić. Crafting mi tutaj totalnie nie pasuje, więc będziesz przestawiony. Chociaż jakbym zrobił tą skrzynkę w ten sposób, teraz bym wrzucił itemy i tu bym postawił crafting. O tak, by to jeszcze lepiej było, bardziej praktycznie. Będę mieć bliżej do craftingu. Kolejny dirt, tutaj dwie pochodnie w jednym miejscu, to może jednak nie. No i w tej, z tej strony mi tutaj brakuje trochę bloków. No niestety ja żadnego dirta aktualnie nie mam, więc trzeba będzie go trochę pokopać. Dalej cobblestone'a za bardzo nie dostaję, mamy tu jakieś andezyty i tak dalej, ale to nie jest to, co aktualnie potrzebuję. Trzy sztuki kobla i byłbym zadowolony. Kolejna skrzynka, wow! Ja trzy sztuki kobla tylko prosiłem. trzydzieści dwa cobblestone'a. To znaczy, że od razu robimy piecyk, do tego lepsze narzędzia. Damy sobie parę patyków, kill off, siekierka, no i mieczyk. Uzbierało mi się też trochę sadzonek, więc to też trzeba będzie zaraz wykorzystać. Dobre miejsce na piecyk trzeba jakieś znaleźć. Po drugiej stronie od skrzynki by było fajnie, tyle że ja za bardzo nie mam bloków. Kopiemy sobie dalej. Kolejna skrzynka od razu. Okej, dobra, nieźle. Widzę, że już trawa bardzo szybko rozrosła. Może to dlatego, że mam po prostu łatwy tryb wybrany i szybko wszystko rośnie. Nie, no teraz sporo dirta dostaję. Okej, mi się to podoba. Cobblestone, wow. Kiedy to ja już sobie ze skrzynek zdążyłem pozbierać, nagle mi się zaczął pojawiać. Czy ten rooted dirt będzie mi do czegoś potrzebny? Chyba aktualnie nie za bardzo, ale nie wiem, czy on się w trawę zamienia. Na razie ja sobie to schowam. Rozbudowałbym sobie to z tej strony. Wow, pojawił się królik i kolejna skrzynka. No takie mało użyteczne rzeczy. Chociaż nie, dobra, mamy ziemniaki, okej. Ziemniaki się bardzo przydadzą. Później sobie je przepalimy, będzie świetnie. Kolejna rozbudowa naszego terenu. Tutaj trochę też bym postawił, jakbym tylko dał radę, dobra. Czy mi królik jest potrzebny? No na razie nie. No i straciłem skórę, ale dobra tam. A miałem cię zabić, zapomniałem.
Nie, nie w ten sposób zabić, okej? Okej? To, to nie miało tak wyglądać. Kolejny chest trzeba będzie zaraz postawić, bo mi tu już miejsca trzeba brakować. Będę musiał zacząć to wszystko segregować, bo tak wrzucając wszystkie randomowe itemy do skrzynek, to się fajnie nie skończy. Co? Ile tego z rzędu mi dropło? Ze cztery? No i znowu to, to ten, nie wiem, ul to chyba jest? Nie mam pojęcia. Ja w Minecraft ostatnio praktycznie w ogóle nie gram, to nie ogarniam ostatnio tej gry za bardzo. Znowu Rooted Dirt. Kolejna skrzynka, okej. Bee Nest, okej, to się Bee Nest nazywa po angielsku, dobra. No czyli ul po prostu chyba. No i brak miejsca w skrzynce. Dobra. To jest dobry moment, aby sobie wszystko posegregować. Tutaj znowu będę potrzebował więcej przestrzeni. Dobra, zebrałem dodatkowego dirta. Można teraz w tym momencie sobie postawić tu, no jakbym dobrze to jeszcze postawił, to można sobie powiększyć o kolejną skrzynkę i teraz tak. Póki co podzieliłbym to w ten sposób, że po prostu do jednej skrzynki wrzucę bloki, a do drugiej itemy. E, tylko to mi nie będzie potrzebne i to też. Tutaj dajmy sobie bloczki, a tu wrzuciłbym wszystkie itemy. Pochodnie trochę poprawię, bardziej na rogach sobie bym je postawił. Dobra, niech będzie. Tylko czy sadzonki zaliczyć do bloków, czy do itemów? Chyba do itemów je zaliczę. Kolejna skrzynka. Znowu coś bezużytecznego, ale w tym momencie wydaje mi się, że przydałoby się posadzić nasze sadzonki. Więc ja bym sobie poszedł w jakimś kierunku konkretnym. Myślę, że tu będziemy bardziej jakiś magazyn robić, to myślę, że tu można by było postawić sadzonkę gdzieś. sześć bloków dirta, dobra, to już w zupełności wystarczy, chociaż jakie mamy w ogóle sadzonki? Mam ołkowe sadzonki, dobra, to jest to, co bym chciał postawić. Dajmy sobie tutaj jedną i myślę, że zrobimy sobie dalej przejście do kolejnej. Księżycowa noc, o co chodzi? Nie no, jakiś szkielet mi się tu pojawił. Nie no, chodź tu, chodź tu bliżej, ja, cię, ja chcę cię ubić. Nie no, nie, nie uciekaj mi, nie uciekaj mi. U, u, dobra, ubiłem go. Okej, a czy dostałem z tego coś ciekawego? No tak nie za bardzo. Chowajmy sobie niepotrzebne bloki aktualnie. No i kolejna sadzonka. Ile tam przestrzeni? Ze trzy bloki starczą? Chyba tak. Potworna impreza, nie znowu potwory. Silverfishe, co to robią silverfishe? A przynajmniej sobie expa trochę pozbieram. Ja się bardziej obawiam o to, że spadnę, niż że stracę, kurde, H P. <laughs> Bo tutaj praktycznie się nie da od H P zginąć póki co. Ja ciągle spadam. Tu cztery bloki. Na wszelki wypadek, gdybym miał się z kimś znowu bić. Generator poziom trzeci. Tajemniczy ląd, okej, spoko. Grzyby dropią mi teraz, okej. Bloki żelaza! Nie no, co tu się stało? Bloki żelaza. Ale to jest coś, czego aktualnie bardzo bym potrzebował, więc trzeba to wykorzystać. Deszcz przedmiotów, łapiemy itemy. Dobra, co my tu mamy? Drewno, węgiel, bloki żelaza, co jest? Nie no, tu się jakieś rzeczy paranormalne dzieją normalnie. Aż, aż Minecraft się zaciął i mam pół rozkopany blok, no nieźle. Kolejne bloczki dirta. Powiększenie terenu. Nitki dostałem, dobra. Nie wiem, czy mi się tu jakieś owce zrespią, bo jeżeli póki co nie, to z nitek można by było zrobić łóżko. Ale ja miałem sobie przekraftować te bloki żelaza. Oj, Oj, trochę tego jest. Dobra. Robimy sobie oczywiście full seta i najważniejsza rzecz, którą bym potrzebował, to będzie tarcza. Wow, drzewo już urosło, dobra. Okej, już myślałem, że na tym łatwym i głód nie spada, ale widzę, że głód jednak spada na tym poziomie. To jednak będzie utrudnieniem trochę dla mnie. Ale myślę, że w tym momencie mogę się z wami pożegnać. Mam już ogarniętą maleńką wysepkę. Wygląda to już bardziej jak jakiś skyblock niż oneblock. Jestem już w pełni uzbrojony. A jeżeli byście chcieli zobaczyć kolejny odcinek z tej serii, to zostawcie pod tym odcinkiem piętnaście łapek i zabieram się za kolejny odcinek z OneBlocka. Oczywiście pamiętajcie też o subskrypcji, jeżeli ten film wam się spodobał, a ja żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight.